Cześć wszystkim, witam Was na kanale Aleneczka Aktoreczka. Wiem, że mnie nie widzicie, ale to nieważne, czy mnie widzicie, czy nie. Ważne, żebyście widzieli to, co tu widzicie, czyli różne ingredienty, bo dziś będziemy gotować. A więc będziemy dzisiaj z Wami gotować taki deserek. To jest po prostu zwykły deserek. A więc zacznijmy. Mamy tu taki batonik czekoladowy i mamy taką, taką szklankę. Widzicie szklankę? Czekajcie. No widzicie, taką, taka szklaneczka. O, szklaneczka. I trzeba będzie z tego batonika i z tej szklaneczki spróbować wyciąć jakiś taki kształt. Okrągły, ale tak nie za bardzo okrągły. Widzicie? Czekajcie, czy wy w ogóle widzicie? O, okrągły kształt. Kształt. Później, jak już macie, bierzemy bananka. Bananek. Taki bananek. I nacinamy na dwa takie o. Jak już mamy, my to na razie to odłóżmy sobie, a skupmy się na tych dwóch cukierkach. To są krówki. Te krówki trzeba będzie roztopić w garnku i troszkę tam z, z mlekiem, trochę dodać mlekiem. Jak już to mamy, bierzemy te bananki. Aha, czekajcie, do bananków jeszcze nie doszliśmy. Najpierw bierzemy tego wafelka i smarujemy ym, tego wafelka. Nie ze wszystkich stron, tylko tak smarujemy z jednej strony tym, co nam wyszło z tych krówek, tak? Co, to, co te krówki roztapiałyśmy. Jak już mamy, bierzemy te bananki. O, o, spadły mi. Bierzemy te bananki. Proszę, mamy te bananki. I widzicie, wyszły nam jakby takie oczy. Później, jak mamy te oczy, bierzemy dwa takie same, takie cukierki, takie M and M'sy mogą być, nie? Ja mam trochę inne, ale prawie to samo. I robimy takie, o, oczy, proszę bardzo. To miała być sowa, jakby co. I później bierzemy jeszcze jednego takiego cukierka i tu. Proszę bardzo, oto nasz deserek. Mam nadzieję, że ten deserek Wam się spodobał. Jeśli tak, stawcie łapki w górę.